Teraz to ja będę prowadził zasilacz.
Co? Nie.
Teraz ja chcę. <laughs> Piotruś, wracaj. Lepiej jest dwóm niż jednemu.
Dobrze, że do tego doszedł. Beze mnie nie ma szans. <laughs> Dzień dobry. Fajnie Was kolejnego dnia widzieć. Wyobrażamy sobie Was tam za tym obiektywem. A dzisiaj będziemy rozmawiać o przyjaźni, bo przyjaźń jest bardzo cenna, bardzo potrzebna, tak królowi, jak i zwykłym, szarym śmiertelnikom. I chciałbym zacząć od takiego pytania. Jaka dla Was jest najważniejsza cecha przyjaciela? Jaką cechę w drugim człowieku najbardziej cenicie? Kim przyjaciel musi być? Dawajcie znać w komentarzach.
A teraz przejdziemy do fragmentu z 18 rozdziału pierwszej Samuelowej, pierwsze 4 wersety. A gdy dokończył rozmowy z Samuelem, dusza Jonatana przylgnęła do duszy Dawida. I umiłował go Jonatan jak samego siebie. I zabrał go Saul tegoż dnia z sobą, nie pozwolił mu już powrócić do domu jego ojca. Zawarli wtedy Jonatan z Dawidem związek przyjaźni, ponieważ umiłował go jak samego siebie. Jonatan zdjął płaszcz, który miał na sobie i dał go Dawidowi. Tak samo swoją odzież, aż do swojego miecza i łuku i pasa.
Nie spodziewałem się takiego tłumaczenia. W sensie jestem już od długiego czasu bardzo skupiam się na UBG. Ty masz Warszawkę teraz, nie?
Mhm. Warszawką, tak.
Ja cię kręcę. Związek przyjaźni, jakie to jest mocne.
Trochę archaiczne, no ale z drugiej strony,
Tak, z jednej strony ale taki ale bardzo mi się po prostu podoba właśnie to słowo związek, czy
jak się mówi o związkach, to raczej takich małżeńskich albo coś takiego poważniejszego, romantycznego wręcz.
Tak. Dokładnie. A tutaj mamy tak coś takiego mega bliskiego. Okej, jak się rozumie słowo przymierze i wszystkiego następstwa, no to wiadomo, że i też jest bardzo mocne, ale związek, więź, wow, mega fajne. I to jest właśnie od razu przechodząc dalej, no to mamy tutaj przedstawionego Dawida, mamy przedstawionego Jonatana i widzimy, jak szybko w tej drodze Dawida do zostania królem pojawia się druga osoba, drugi człowiek, który jest dla niego ważny. I to pokazuje mi po prostu, że człowiek jest stworzony jako istota, która potrzebuje relacji i potrzebuje drugiego człowieka do tego, aby móc żyć pełnią.
I w ogóle <clears throat> Jonatan w ogóle też jest niezłym bohaterem, mogliśmy o tym czytać wcześniej, ale to nieważne. I jak widzi takiego Dawida, który pokonuje Goliata, to myślę, to jest gość, chcę po prostu być blisko niego i to jest po prostu Takie fajne, takie ekscytujące, że ja mogę gadać z tym Dawidem, który pokonał tego Goliata, który ma taką wielką wiarę i inspirację i na pewno też przez to ich wzajemna inspiracja, wiara w Boga mogła się umacniać, ponieważ nawzajem się mogli inspirować i ta przyjaźń mogła jeszcze bardziej rozkwitać.
Mhm. Mhm. Nie wiem, czy ja przynajmniej nie kojarzę w tym momencie w Biblii takiej opisu przyjaźni bardziej zażyłego niż w przypadku Dawida i Jonatana, gdzie ona rzeczywiście jest podkreślana raz za razem, rozdział po rozdziale, jak co Dawid robił dla Jonatana, co Jonatan dla Dawida i jak chociażby w tych kilku wersetach mamy Jonatan umiłował go jak własną duszę i ich dusze się spletły. Po prostu cała koncepcja przyjaźni w tych wersetach jest pokazana jako taka relacja bardzo bliska, taka naprawdę, że nie tylko no siema, co tam, dobra, do zobaczenia za tydzień, nie, tylko ja chcę się troszczyć o ciebie.
Tak. I w ogóle Jonatan oddaje swoje ciuchy. I to nie jest tak, że po prostu dobra, Dawid jest z biednej rodziny, to ci dam trochę ubrań.
Mhm.
Tyle, że po prostu no Jonatan był księciem. On był no, synem króla. On jakby miał po prostu ogromny autorytet. I on oddaje wręcz jakby no po prostu ten całe wszystkie honory, ten zaszczyty właśnie Dawidowi.
Mhm.
I on nie ma problemu z tym, że jejku, no w sumie to ja będę królem, też nie może być taki jeden gościu zdolny generał, który będzie ambitny i potem będzie chciał przejąć władzę. Po prostu on umiłował Dawida tak jak samego siebie i on oddał wszystko, co miał Dawidowi.
Mhm.
Po prostu traktował go tak, jakby traktował samego siebie.
Tak. I dla mnie jest to okej, nie wiem, jak wyglądało to tak powiedzmy w rzeczywistości, natomiast właśnie w sprawozdaniu Pisma Świętego mamy taki dość krótki okres od momentu, powiedzmy, nie wiem, poznania się tych dwóch mężczyzn, aż do zawiązania się takiej mocnej relacji. Natomiast tym bardziej pokazuje mi to Jonatana jako takiego człowieka, który jest bardzo szlachetny, gotowy oddać najlepsze, co ma, bardzo szybko. I kiedy patrzymy na dalszą historię, widzimy, że to nie jest szybko na zasadzie nierozważnie, ale szybko ale ta relacja jest rzeczywiście prawdziwa.
Tak, bo było pewne doświadczenie, w sumie też wspólne wyzwanie, właśnie ten Goliat, który ich połączyły, więc tak trochę jest, że przyjaciół poznaje się w biedzie, jakieś tam trudne doświadczenie mogą sprawić, że poznamy, kim ktoś naprawdę jest.
Tak.
To właśnie jego serce, bo no, było widać, jak jest serce Dawida, jak jest odważne i to sprawiło, że Jonatan wiedział, że ten gość jest fajny i po prostu chciał być z nim.
Mm. Ale też pociągnę, wrzucę taką dla mnie bardzo ciekawą koncepcję. Dalej cały czas łapiąc się tych myśli związanych z perspektywą ludzką i z perspektywą Bożą i z obecnością Ducha Bożego w Dawidzie. No ten Bóg w Dawidzie przyciąga ludzi. Nie? Tak samo jak przyciągał Saula i Dawid był
Tak.
wytchnieniem dla Saula, tak przyciągnął Jonatana, aby właśnie mógł doświadczać tego, co Bóg robi z Dawidem.
Bo to Bóg był inspiracją dla Dawida, to on sprawiał, że on miał ten zupełnie inny mindset niż cała armia, to on sprawiał, że on był tak odważny, on sprawiał, że on był taki szlachetny i to coś sprawiało, że po prostu ludzie się do niego garnęli i nawet są te fragmenty w Ewangelii, że Jezusowi przybywało łaski u Boga i u ludzi, że jakby to było coś takiego, że wszyscy patrzyli na Jezusa i myśleli, to jest fajny gość.
Mhm. Tak.
I wiemy, że Jezus jest właśnie, znaczy Dawid był kimś, jakimś typem Mesjasza, więc on znowu miał pokazywać, że no, Bóg w nim działał i Dawid mógł być taki fajny, tak trochę <laughs> upraszczając.
Tak. Mm. Tak, to prawda. I powiedzieliśmy sobie od razu na samym początku, takie hasło padło, że Dawid już w tym momencie, można powiedzieć, zaczynał być kimś bardzo szybko, nie? W sensie był osobą odpowiedzialną za ogromny sukces armii. Saul tak naprawdę został beneficjentem obietnic Saula i zobaczcie, że zostając na dworze Saula, otrzymując ten cały splendor, tą chwałę, może powiedzieć, ma wszystko, czego mu więcej potrzeba. A Biblia właśnie nam sprawozdaje, że taki człowiek od razu zawiązuje relację przyjaźni. I dla mnie mi to pokazuje, że ta relacja z drugą osobą, ta przyjaźń jest czymś, co ma o wiele większą wartość niż nam może się wydawać, plus jest o wiele więcej warta od takich typowych ziemskich, materialnych sław, dóbr i tak dalej.
Zdecydowanie, bo nieważne gdzie, nieważne co, ale ważne z kim.
Mm.
I bycie na tym dworze, dwór to nie było wcale takie doskonałe miejsce, o czym się przekonamy potem, ale ponieważ był tam Jonatan, ponieważ był tam ktoś, z kim można było być po prostu, mieć dobrą relację, to sprawiało, że to miejsce było zupełnie inne.
Mm.
I naprawdę to jest ważne, żeby mieć przyjaciół, żeby budować te relacje. I to jest, że oni zawiązali ten związek przyjaźni, więc gdzieś tam to wynikało, oni musieli pewnie, no jakby, to nie tak, że samo to się zrobiło, tak oni gdzieś tam włożyli to coś, żeby zawiązać ten związek przyjaźni i po prostu trzeba szukać przyjaciół w kontekście mieć takiego przyjaciela i wtedy już o niego dbać, bo to jest coś, co ma największy wpływ właściwie na jakość naszego życia.
Mm. O tak. Przyjaciel to jest skarb i fajnie jest o niego dbać, tak jak właśnie powiedział Kuba. Chciałbym wam tylko przeczytać taki jeden werset z Ewangelii Jana, na pewno bardzo dobrze go znacie, gdzie Jezus mówi: nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś oddaje swoje życie za swoich przyjaciół.
I cała ta koncepcja takiej prawdziwej przyjaźni, przyjaźni, która nie jest tylko znajomością, ale to jest relacja, w której mi na tym drugim człowieku zależy bardziej niż na sobie, co będziemy mogli bardzo dobrze widzieć na przykładzie Jonatana, jest czymś, co Jezus określał jako coś, co ma największą wartość, coś, co ma, to jest największa miłość, którą tutaj na ziemi jesteśmy w stanie doświadczyć. Dlatego szukajmy przyjaciół, ale też bądźmy takimi przyjaciółmi, którzy są gotowi poświęcać swoje życie, swoje dobro dla tych, których pokochaliśmy.
Też szukanie przyjaciół nie jest łatwe, ale pamiętajmy o tym, że mamy tego przyjaciela, który oddał za nas swoje życie i nawet jeżeli nie od razu nam się uda znaleźć taką drugą osobę, to wiemy, że jest ktoś, komu możemy po prostu przed nim możemy wylać te serce i z nim taki związek przyjaźni zawrzeć.
Dokładnie. Więc będziemy się dzisiaj modlić właśnie w intencji, okej, na pewno w kontekście i w intencji tego, aby takiego przyjaciela mieć w naszym życiu, ale z takim automatem jest automatyczną myślą, że żeby takiego przyjaciela mieć, to trzeba też takim przyjacielem być.
Być.
Więc módlmy się o to, aby Bóg potrafił zmieniać i abyśmy mogli dać Mu dostęp do siebie, abyśmy zmieniali nasze życie, nasze serca, tak, abyśmy byli tym doskonałym przyjacielem. Teraz jest czas dla Was. Drogi Boże, <clears throat> chciałbym Ci podziękować za przyjaźń, za to, że Ty stworzyłeś człowieka jako istotę, która potrzebuje relacji i wyposażyłeś nas w to, aby te relacje tworzyć i aby ich doświadczać. Bardzo Ci dziękuję za przykład Jonatana, człowieka, który był właśnie gotowy poświęcić wszystko dla swojego przyjaciela. I proszę, abyś mógł działać w taki sposób w naszych życiach, abyśmy mogli doświadczać tego, czego doświadczył Jonatan i czego doświadczył dzięki niemu też Dawid. Panie, dzięki za to wszystko. Proszę o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen. Dzięki, że dzisiaj też byliście z nami i do kolejnego razu pamiętajcie, żeby gdzieś tam przekazywać to dalej, może właśnie swoim przyjaciołom.
Dokładnie. Więc udostępniajcie, lajkujcie i do zobaczenia jutro. Cześć.